Witam w kolejnym odcinku z naszej serii Rodzina Naukowo. Będziemy dziś, dziś mówić o no, podstawie rodziny, czyli o małżeństwie. I właśnie o tym porozmawiamy z psychoterapeutką, panią Aleksandrą Lutoborską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się dzieje w głowie, umyśle człowieka, że, że w ogóle chcemy wchodzić w relacje, zawierać związek małżeński?
Tak zwyczajowo, czy jakoś tak jak o tym myślimy, no to jasne jest dla nas, że najczęściej taka relacja zaczyna się od takiej fazy zakochania. I to, co jest ciekawe, że zakochanie to jest jakby jedno krótkie słowo, natomiast kryje się pod nim niesłychana liczba wielu różnych procesów, takich procesów, które zachodzą w organizmie człowieka, w jego mózgu i związane są zarówno z funkcjonowaniem tych struktur mózgowych, jak i jeśli chodzi o różnego rodzaju hormony, neuroprzekaźniki. I to jest zupełnie niezwykłe. Takim główny, główną substancją, która jakby oddziaływuje w momencie, kiedy dochodzi do zakochania, jest substancja o nazwie fe-, fenyloetyloamina. I ona ma budowę, to może się wydać kontrowersyjne, ale tak jest, ma budowę zbliżoną do amfetaminy i w pewnym sensie podobnie działa na organizm, to znaczy powoduje to charakterystyczne dla zakochania pobudzenie, takie nakręcenie, przypływ takiej energii.
Takie poczucie zdobywania świata.
Takiego, tak, dokładnie tak. I to jest jakby ona właściwie jest takim wiodącym, wiodącą substancją, która pociąga za sobą pojawianie się jakby i, i zmiany w kolejnych, w poziomach kolejnych substancji. Oczywiście endorfiny, które są hormonami szczęścia, wtedy też odgrywają bardzo dużą rolę. Bardzo znaczące działanie ma wtedy dopamina. Dopamina to jest taka substancja, która wpływa na, jest związana w ogóle z układem nagrody. I w związku z tym ona też jest obecna w takich mechanizmach uzależnienia i sprawia, że dążymy i szukamy tego, co sprawia nam przyjemność. No, w tym sensie jest to oczywiście ta osoba, którą jakoś obdarzamy zakochaniem. Jesteśmy wiele w stanie zrobić, żeby ją widzieć, mieć koło siebie, szukamy jej towarzystwa. To właśnie za to w jakimś sensie odpowiada dopamina. I również noradrenalina, która daje nam taki, taką siłę, żeby przejść do tego, nie? Że jakby rosną nam skrzydła i rzeczywiście jesteśmy w stanie wiele, wiele zdziałać, góry przenosić. No oczywiście również jest to ta druga strona uczucia zakochania, czyli związana na przykład z adrenaliną, bardzo silnym stresem, prawda? Czy nam się uda, czy zyskamy wzajemność, czy to się wszystko jakoś tam powiedzie. Więc jest tam też taki element stresu i związanych z tym różnych procesów. I również to, co jest jakoś ważne, że dla odmiany to, że się pojawia dopamina, powoduje, że spada nam poziom serotoniny i pojawia się taki stan bałaganu w głowie, na przykład trudność nam skoncentrować, prawda? No to jest właśnie, za to odpowiada ten, ten hormon. No i w efekcie to też jakby wszystko razem wiadomo, że oddziałuje właśnie na nasz mózg. Mówi się, że miłość jest ślepa. Między innymi przejawia się to tym na poziomie pracy mózgu, że kora czołowa, która jest odpowiedzialna na przykład za procesy logicznego myślenia, w stanie zakochania jest praktycznie nieaktywna. I to wszystko oczywiście no, ma swoje znaczenie i cel, takie mianowicie, żebyśmy my no, mieli energię do tego, żeby w ten bliski związek wejść, prawda? To tak jest jakby stworzone, pomyślane, żeby, żeby, tak, żeby nam pomagało w tym nawiązaniu relacji. No i w tym też momencie często te decyzje o byciu dalej razem się jakoś rodzą. Dobrze, żeby one miały taki czas dojrzeć też już na poziomie takiego bardziej uspokojonego funkcjonowania. To myślę, że temu służą te wszystkie, na przykład teraz jakoś myślę, że sensownie, że to się rozwija, nie wiem, kursy dla zakochanych, takie, które trochę pozwalają to wyhamować i przenieść się na taki poziom, kiedy działają już inne hormony, to jest oksytocyna i wazopresyna. I to, co jest ciekawe, oksytocyna jest takim hormonem, który wydziela się również u kobiet karmiących i sprawia, że pozwala czuć taką bliskość, takie przywiązanie, bezpieczeństwo, też jakby pomaga w takim trwaniu przy, nie? To, to jest jakby ona jest za to odpowiedzialna. U mężczyzn bardzo dużą rolę odgrywa wazopresyna, która też powoduje taką chęć bycia z jedną osobą. Nazywa się ją hormonem monogamii. Więc no jakby na poziomie takim neurohormonalnym to myślę, że ciekawie jest znać te procesy i wiedzieć, że one są i naprawdę mają bardzo duże znaczenie. Natomiast na tym oczywiście potem nadbudowuje się wszystko to, co można nazwać sztuką miłości, tak? I jest jakimś takim świadomym już kształtowaniem tej relacji. No myślę, że to ma bardzo duże uwarunkowanie takie, powiedziałabym, jakieś ewolucyjne, tak? To znaczy my jesteśmy jednak stworzeni do tego, żeby przede wszystkim podtrzymywać gatunek, taki jakoś to jest bardzo gdzieś tam ważny w nas taki zapis i te wszystkie procesy, które zachodzą, temu pomagają. Jest to też mocno uwarunkowane kulturowo, tak? Bo jednak jeśli patrzymy na różne kultury, jednak w ogromnej większości z nich, zarówno w nie wiem, prymitywnych kulturach, jak i Dzisiaj w różnych miejscach świata jednak ta instytucja małżeństwa takiego monogamicznego, no lub wiadomo, w islamie nie jest to monogamiczne, natomiast również jest to małżeństwo, no ta instytucja po prostu istnieje, tak? I jakoś w różne, różne kultury, różne grupy społeczne odnajdują w niej sens. No i myślę sobie, że to też jest jakoś ważne. No my w tych kulturach też wzrastamy, my akurat w takiej kulturze Zachodu, gdzie to zawsze był ten model taki monogamiczny i myślę, że to wszystko razem powoduje, że wiele z nas decyduje się właśnie na wejście w taką bliską relację i potem jej takie sformalizowanie, tak?
Czyli też nic w naszym mózgu, w naszych zachowaniach nie dzieje się przypadkiem.
No właśnie nie. I to jest bardzo ciekawe, nie? Że to jednak jest coś trochę poza nami <laughs> i że to ma też tak głęboki sens, prawda? Że to jakoś wszystko ma swoje uzasadnienie. Jest po coś, tak jak Pani mówi, nie dzieje się przypadkiem.
Jak nauczyć się dostrzegać, też akceptować te różnice, które są pomiędzy nami, no, w związku z pochodzeniem, z poglądami, z charakterem?
No to jest w ogóle ciekawe pytanie. <laughs> Myślę, że ono, bo tak się zastanawiałam w ogóle też jakoś pary, które przychodzą też często gdzieś na przykład mają problem, tak, z zaakceptowaniem różnic. Ja myślę sobie, że to jest w ogóle kwestia wyjścia z takiej trochę pozycji może trochę dziecięcej, trochę idealistycznej, no czasami można powiedzieć trochę jakoś niedojrzałej, w której my jednak mamy taki pomysł, że ta druga osoba będzie taka sama jak my. Tak? Trochę dzięki tym, dzięki czy za sprawą tych właśnie procesów, o których przed chwilą mówiłyśmy, trochę to jest taki rodzaj iluzji, prawda, w który my popadamy, ta miłość, która jest ślepa, która trochę sprawia, że nie myślimy logicznie, wydaje nam się, że to jest takie trochę symbiotyczne połączenie, tak? Dwie takie same, te słynne dwie połówki, czyli w zasadzie coś, co jest, no jakoś jedna i druga muszą być jakoś niemalże identyczne, żeby stworzyły tą całość. No to oczywiście nie jest prawdą, tak? Jakoś w relacje wchodzą dwie odrębne osoby i ja myślę, że to, co pomaga w zaakceptowaniu różnic, to jest przede wszystkim zdanie sobie z tego sprawy, tak? Że to jest druga oddzielna osoba. Natomiast myślę sobie również, że ważne jest, i to jest jakoś tam zbadane i dowiedzione, że jednak w trwało- na trwałość małżeństwa ma wpływ poziom tych różnic, tak? To znaczy dobrze jest, wchodząc w relację, mieć taką świadomość, jak wiele nas dzieli, jak wiele nas łączy. I jednak jeśli tych różnic jest zbyt dużo, to znaczy mamy inne charaktery, inne usposobienia, inne temperamenty, inne zainteresowania, no płeć mamy inną poniekąd z założenia, Natomiast no, jeżeli wszystko poza tym nas różni, no to jednak jest to pytanie, gdzie będzie ta płaszczyzna wspólna, tak? Jeżeli zakładamy, że będzie nią na przykład tylko jakaś chemia, która nas połączyła, no to oczywiście ryzykowne założenie, bo chemia po tam między, powiedzmy od dwóch do czterech lat ten stan, stan uniesienia może trwać, potem te hormony, na przykład fenylo, fenyloetyloamina w ogóle się wygasza, wchodzą tam na jej miejsce jakby inne substancje. No i to też jakby warto wiedzieć, prawda, że osoba, z którą się chcemy związać, dobrze, żeby nas naprawdę realnie wiele rzeczy łączyło, bo na tym będziemy mogli budować później trwałą relację.
A jak relacje między małżonkami wpływają na, na dzieci?
No, wpływają na bardzo wielu różnych poziomach. Myślę, że warto wymienić takie poziomy jak komunikacja, to znaczy tak, sposób, w jaki rodzice się komunikują, jak do siebie mówią, jak do siebie się zwracają, jak są w takim kontakcie niewerbalnym. Czy to jest, nie wiem, szacunek, zrozumienie, właśnie spokój, czy to jest jakiś, nie wiem, rodzaj nieustających kłótni, napięcia, czy to są na przykład ciche dni. Więc ten sposób komunikowania to jest coś, czego dziecko uczy się przez obserwację, uczy się przez uczestniczenie w tym. Więc to jest jakby jedna, jeden taki obszar, który ewidentnie ma wpływ na, na rozwój dziecka. Drugi temat to są emocje i to, jak w parze małżonkowie, rodzice te emocje wyrażają, tak? To znaczy, które emocje na przykład są dozwolone, które emocje są raczej gdzieś tam odsuwane, w jaki sposób one są wyrażane, jak się wyraża na przykład radość, sympatię, jak się wyraża złość czy smutek. I to też jest taka bardzo silna edukacja, którą się przeprowadza zupełnie, no jednak najczęściej nieświadomie, tak? Czy na poły świadomie. Znaczy my wiemy, że to jakoś ma znaczenie, ale no warto, żebyśmy wiedzieli, że ma znaczenie kolosalne. Tak? Jest takim bardzo silnym przekazem. No bardzo ważne jest to, co się dzieje między rodzicami na poziomie takiego kształtowania w dziecku pomysłu, jak wyglądają role społeczne, tak? Mężczyzny, kobiety, matki, ojca. Bardzo, bardzo silny przekaz to potem po latach właśnie często na przykład w terapiach par wychodzi, prawda, że spotykają się ludzie, którzy mają zupełnie inne wyobrażenia na temat tego, co ma w małżeństwie do, do zrobienia żona, co ma do zrobienia mąż. No i oczywiście to wynika wprost z ich rodzin pochodzenia. No i jakby wszystkie te aspekty, one składają się w ogóle na coś takiego jak jakość takiego środowiska wzrostu rozwoju, czyli Każdy z tych elementów, jego jakość jakby oddziaływuje na to, w jakim w ogóle miejscu dziecko się rozwija, tak? Czy to jest miejsce bezpieczne, czy to jest miejsce jakoś, które stymuluje jego różne obszary, tak? Które, które nie wiem, pomaga im się jakoś rozwijać. <clears throat> Czy to jest miejsce, które generuje na przykład jakieś, nie wiem, duże zagrożenie i no, ewidentnie ten rozwój hamuje. To jest bardzo istotne i wreszcie jest też taki, no być może w ogóle kluczowy, kluczowa kwestia, jak taki, taka potrzeba dziecka przynależności do mamy i do taty, czyli dziecko nigdy nie powinno mieć takiego konfliktu lojalności. Tak? Oczywiście na poziomie takim głęboko, powiedziałabym, psychicznym, takim psychologicznym, gdzieś tam, no to już są takie dziedziny, nie wiem, no psychoanaliza na przykład jakoś bardzo tam mocno rozpatruje. Wiadomo, że jakby w rozwoju no to są jakieś takie konflikty, prawda, czy ja jestem bardziej, nie wiem, do mamy podobna, czy do taty, czy jakby z którym, jak tę relację tworzyć. Natomiast nigdy dziecko nie powinno być postawione w sytuacji, kiedy na przykład musi wybrać, tak, czy kiedy ma zachować, nie wiem, jakąś życzliwość wobec jednego rodzica, a jest nakłaniane do jakiegoś rodzaju, nie wiem, wrogości wobec drugiego. To są sytuacje bardzo niszczące. No i w tym sensie konflikt rodziców, który miałby się tak przenosić na dziecko, no jest niezwykle dla niego uszkadzający. Więc relacja rodziców musi też zawierać taki element jakby chronienia dziecka, tak? Chronienia dziecka przed treściami z tej relacji, które nie są dla niego wskazane, dostępne, nie są możliwe w ogóle do obrobienia. Nie? Czyli jakby z jednej strony ta relacja bardzo mocno dziecko jakoś otacza i ma na nie wpływ, a jednocześnie rodzice muszą umieć pewne elementy tej relacji jakby zachować tylko dla siebie.
No tak, no bo no w sumie jeżeli są jakieś właśnie błędne przekazy, takie bardzo dużo, duże nasycenie złości, agresji, no to potem to chyba zostaje u człowieka na wiele lat i, i ma to wpływ na jego związki.
Tak, to jest bardzo silne te wspomnienia. Naprawdę dorośli ludzie jakoś to niosą w sobie i mają, to tak często powraca taki właśnie obraz, że rodzice się kłócili, nie? Że tam, nie wiem, mama krzyczała na ojca, czy no oczywiście jeśli dochodzi do jakichś przemocowych sytuacji, to są bardzo, w ogóle też to, co na przykład warto wiedzieć, no to są ekstremalne jakieś, wiadomo, zdarzenia, natomiast na przykład kiedy dziecko widzi przemoc między dwojgiem najbliższych sobie osób, jakimi są rodzice, jest to niezwykle traumatyczna sytuacja, bo to jest naprawdę takie zburzenie poczucia bezpieczeństwa na takim bardzo podstawowym poziomie.
Czy da się w ogóle y, przeanalizować, y, jakby zobaczyć z perspektywy psychologicznej, naukowej, to dlaczego teraz jest taka narastająca tendencja do rozwodów?
No myślę, że już tam nie jeden się pokusił o taką analizę, natomiast oczywiście trudno ją jakoś uczynić taką globalną. No tak jak tutaj na przykład rozmawiamy czasami w zespole naszego ośrodka, ponieważ no mamy siłą rzeczy, tak pracując w obszarze psychoterapii, my mamy kontakt generalnie z osobami w kryzysie, tak, czyli na przykład z małżeństwami w kryzysie. No wydaje mi się, że to jest jakby kilka aspektów i to można powiedzieć, że one są takie dwojakie, to znaczy ja bym powiedziała o czynnikach w jakimś sensie być może paradoksalnie pozytywnych i czynnikach takich negatywnych. I teraz tak jakby od negatywnych, takich bardziej może jednoznacznych jakby zacząć, no to wydaje mi się, że w ogóle zmieniła się, zmienił się taki społeczny odbiór pewnych wartości, takich jak na przykład, nie wiem, wierność, sens trwania. No taka słynna, to tak anegdotycznie się mówi, prawda, że kiedyś na przykład zepsuty sprzęt A G D naprawiano, dzisiaj się go wyrzuca, nie? I trochę to ma takie przeniesienie na relacje, że dzisiaj, kiedyś no ta relacja jakby trwała trochę siłą, nie wiem, kontroli społecznej, trochę siłą nawyku. No dzisiaj po prostu się jakby tę starą, zepsutą tak wymienia na jakąś, nie wiem, nową. To jest też związane w ogóle z funkcjonowaniem społeczeństwa, czyli to, co mówiłyśmy o tych na przykład hormonach, tak, czy o pracy mózgu. No jak dzisiaj działa świat, jeśli chodzi na przykład o poziom bodźców i oddziaływanie na układ nagrody, czyli że my jesteśmy dzisiaj jakby formowani w takim duchu nieustającej nagrody. Tak? To jest kwestia przyjemności, to jest kwestia tego, co mi się należy. No i to oczywiście ma wpływ na całe działanie układu nerwowego i na to, że jeżeli coś przestaje być nagradzające, no to zostawiamy to po prostu, nie? Więc to są jakoś takie zjawiska bardzo, myślę, wielopoziomowe. No oczywiście to jest cały przekaz y, pewnej grupy mediów, można mówić, że to jest jakaś teoria spiskowa dziejów. No wydaje mi się, że to jest jednak jakaś realność, że są dosyć mocne takie przekazy, które gdzieś promują, no nie wiem, jakiś taki promiskuityzm, tak, czyli na przykład częste zmiany partnerów, czy, czy szybkie wchodzenie w kontakty seksualne, pokazują, że to jest jakoś z jakiego, z jakiegoś powodu, nie wiem, fajne, tak zadowalające. No więc to są takie naprawdę mocne, powiedziałabym, takie strumienie, które gdzieś tam płyną i no każdy z nas ma z nimi jakiś kontakt. Z drugiej strony, jak sobie myślę o tym zjawisku właśnie na przykład takiej narastającego, narastającej skali rozwodów, no to mam też na przykład na uwadze fakt, że generalnie również na pewno świadomość w społeczeństwie, taka psychologiczna świadomość rośnie. Tak? Na przykład kiedyś inaczej myślano o przemocy. Tak? Dzisiaj wiadomo, ta definicja przemocy się zmieniła. No, często tutaj rozmawiam z osobami, które doświadczały w dzieciństwie takiej przemocy, że dziś na przykład osoby, nie wiem, rodzice chociażby, no to mieliby już sprawy karne, tak?
Więc musimy mieć tego świadomość, to się bardzo zmieniło i w tym sensie na przykład fakt, że ktoś się rozwodzi, ponieważ w małżeństwie doświadcza na przykład przemocy, czy jakiegoś y, takiego uporczywego na przykład uzależnienia, gdzie ktoś odmawia w ogóle leczenia, no to to są zjawiska nowe i teraz pytanie, prawda, czy to jest dobrze, czy to jest źle. No to jest, to się po prostu jakoś dzieje i, i ludzie z tego korzystają. I jest jeszcze taki aspekt też gdzieś w tym obszarze, że no mamy większą świadomość naszych potrzeb, tego, czego my w ogóle chcemy od życia. To szczególnie na pewnych etapach funkcjonowania małżeństwa ma bardzo duże znaczenie, nie? Kiedy nas się zachęca do takiej samoświadomości, no i to nie jest nic złego, bo człowiek wręcz jest jakoś zobowiązany do, do takiej świadomości siebie. No natomiast to później może skutkować takimi decyzjami, że to nie jest relacja, w której ja chcę być z różnych powodów.
Jak zmienia się małżeństwo? Bo wiadomo, na początku jest zakochanie, potem jest wiek średni, potem jest starość. Jak to wpływa na małżeństwo? Jak się, jakie wtedy są zmiany?
No to, co jest właśnie ciekawe, oczywiście to jakoś są różne opisy, różne teorie, natomiast wydaje mi się, że tak, te teorie łączy taka ciekawa, takie ciekawe zjawisko, że to jest trochę takie, jakbyśmy chodzili po, jakbyśmy obierali jabłko i zbliżali się do takiego ogryzka, to znaczy, że właściwie małżeństwo troszkę przechodzi przez pewne, to się nawet mówi, że tam co siedem lat w małżeństwie jest kryzys, jakieś takie, prawda, potoczne stwierdzenia. Oczywiście to nie jest tak, że co siedem lat ten kryzys będzie i ma być, natomiast niewątpliwie małżeństwo przez takie kryzysy naturalne, jako, rozumiane jako pewne etapy rozwoju, no, przechodzi, tak? Jest jakoś na nie narażone, ale w sensie takim no, jakby bardzo naturalnym. No rzeczywiście po tym etapie zakochania przychodzi taki etap otrzeźwienia, <laughs> tak? No dla niektórych to jest takie na zasadzie, o, o, co ja zrobiłem, co ja najlepszego zrobiłam, tak? Gdzie ja w ogóle jestem. No to jest taki pierwszy moment i to się rzeczywiście zdarza, nawet właśnie kojarzę z rozmów z konkretnymi parami. Często to się na przykład wiąże z taką pierwszą poważną kłótnią, nie? Kiedy nagle się okazuje, to jednak te różnice są. Nie? No to jest jakby taki pierwszy, takie właśnie pierwsze okrążenie. Potem jest taki moment, w którym y, mamy te, nie wiem, tam powiedzmy trzydzieści lat, pojawiają się dzieci. No i tutaj znowu wszystko zależy od tego, jak ten okres przejdziemy, tak? No bo z jednej strony okres z dużym potencjałem, możemy nauczyć się współpracy, możemy siebie nawzajem docenić. <clears throat> Jeżeli zadbamy o taki czas na zachowanie bliskości, no to też ta relacja będzie się rozwijać. Z drugiej strony duże ryzyko, ponieważ rutyna, monotonia, wielość obowiązków i konflikty takie, które są, znaczy każde małżeństwo ma takie sfery, w których główne, znaczy on, sfery głównych konfliktów w zasadzie są bardzo podobne w większości związków, tak? To znaczy to są pieniądze, wychowanie dzieci, obowiązki domowe, kontakty z rodzicami, z teściami, tak? No więc jakby to jest ten czas, w którym to wszystko gdzieś tam wychodzi, zaczyna się ujawniać i teraz pytanie, jak my sobie z tym poradzimy.
I potem przychodzi taki okres, kiedy dzieci są już trochę starsze, a nawet można powiedzieć coraz starsze. My wchodzimy w wiek średni, to oznacza, że zaczynamy no tak trochę patrzeć, w jakim miejscu jesteśmy w życiu. Tak? Tak, analizować, co nam się udało, co nam się nie udało. No i tutaj znowu może to spowodować te wszystkie takie kryzysy, też nazywane potocznie kryzysami wieku średniego, które mogą bardzo mocno oddziaływać na małżeństwo. Może to powodować chęć takiej nieodpartej zmiany, że ja mam potrzebę zmiany w życiu, ja mam chęć w ogóle, żeby mój współmałżonek był zupełnie inny. Nie, i to może pójść w bardzo różne strony. To może pójść w stronę jakiejś pracy nad sobą, to może pójść w stronę właśnie jakiegoś, nie wiem, <clears throat> romansu, którym tam próbuję sobie jakieś swoje potrzeby zabezpieczyć. Także no, jakby ten okres i, i tu jest ten moment też, w którym zaczynają dorastać dzieci i też zaczynają na przykład najmłodsze, nie, najstarsze, najstarsze dziecko może już na przykład opuszczać dom. No to nas nieuchronnie konfrontuje z tym momentem pustoszu, pustosze, pustego gniazda, gniazda, które pustoszeje. No i później w związku z tym jest taki moment, kiedy znowu jakby możemy, w tym momencie też na przykład jest taka, to jakoś jest teraz obserwowane, że małżeństwa takie, które przeszły ten wiek średni, na przykład nowym takim tematem jest, że to są pary, które też się niekiedy rozstają, tak? Że jakoś nie udaje im się po tym czasie takiej trochę podsumowań tego, co się wydarzyło, no nie udaje im się tej relacji utrzymać. Natomiast te pary, którym się to udaje, no to dla nich jest to często taki złoty wiek, ponieważ, nie wiem, mogą wrócić do jakichś zainteresowań, które wcześniej musieli na rzecz dzieci i opieki nad nimi odłożyć. No po prostu jakoś odkrywają się nawzajem, nawet można mówić o takim powtórnym zakochaniu i to może być bardzo dobry czas, taki powiedzmy tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. No i później zaczyna się taki czas znowu, nie, w którym jakby no albo możemy mieć takie poczucie, że jednak nie udało się tej bliskości jakoś odnowić i w zasadzie jest to takie popadanie w jakieś, nie wiem, taką rezygnację i osamotnienie, albo jest to takie dojrzewanie, już takie dojrzewanie do takiej miłości, to się mówi tak współczująca miłość, nie? Że jakoś jest takie towarzyszenie tej drugiej osobie z taką świadomością, no, że też jakoś nadchodzi koniec tutaj. Wiadomo, dla osób wierzących to ma jakby inny wymiar, to też może być takie bardzo no, rozwojowe, tak? Jakoś wspólne przygotowywanie się do takiego zakończenia życia tutaj razem. No ale wiadomo, to też jest no, mierzenie się z tym, że, że jest ta starość, jest to słabnięcie, jest... Natomiast tutaj jest jakby bardzo ważne, na ile jakość naszego dotychczasowego życia pozwoliła nam się dobrze przygotować też do tej wspólnej starości, nie? Więc Dlatego ja myślę sobie, że małżeństwo trochę idzie takim, tak jest, to jest takie koło, które się toczy przez takie różne wyzwania i jakby w każdym z tych punktów pytanie jest, jak my sobie z tym poradzimy, nie? Czy my będziemy potrafili na nowo odnaleźć siebie w tych nowych realiach.
Czyli jakby cały czas jest jakaś też okazja do rozwoju.
Nieustająco, to jest prawda. I to na przykład jest takie ciekawe, kiedyś pamiętam, rozmawiałam z księdzem, który tam opiekuje się naszą wspólnotą, jesteśmy z mężem w domowym kościele i on powiedział, że y, dla niego to jest niesłychane obserwować, jak małżonkowie mają dużo okazji do rozwoju, że przez to, że są w tej relacji tak bliskiej, są wzajemnie się nieustająco do tego zachęcają, popychają, inspirują, zmuszają i że to jest po prostu, no uważam, że to jest ogromna, ogromne bogactwo.
Czego unikać w małżeństwie, na co zwracać uwagę, jakie rzeczy dostrzegać, co można radzić na przykład młodym małżonkom, którzy zawarli ten związek, są na początku drogi.
Też jakoś czasami się nad tym zastanawiamy, na przykład teraz też tam z kolegą myślimy o takim warsztacie dla par i to jest jakoś nieustający <laughs> obszar naszego namysłu, właściwie co warto parom jakoś przekazywać, mówić, czy jakby na, na co zwracać uwagę. No myślę, że to nie ma jakiejś takiej jednoznacznej recepty. Jest jakoś wiele takich obszarów, które gdzieś tam zostały zbadane i one pewnie można mieć je na uwadze. No myślę, że tak, jakąś ważną kwestią jest takie połączenie takich dwóch, ym, dwóch obszarów. To znaczy z jednej strony tego uznania, że właśnie druga osoba jest odrębną jednostką i nie jest y, dana nam po to, żeby nam coś dostarczać, tak? To nie jest ktoś, kto ma nam zabezpieczać potrzeby i taki jest cel jego istnienia, czyli trochę takie nietraktowanie, nie, nietraktowanie tej drugiej osoby w jakikolwiek sposób przedmiotowo czy instrumentalnie, czyli że to jest autonomiczna osoba, która może mnie obdarować i ja mogę ją obdarować, ale to nie może się dziać przez jakiś przymus, manipulację i uwikłanie. I to jest jakby jedno. Drugie natomiast to jest to, że z tą autonomiczną osobą chcę, i ja też nią jestem, chcę i mogę tworzyć bliską relację. No i tutaj jakby to wszystko, co się składa na tworzenie bliskiej relacji, czyli właśnie, żebyśmy jednak mieli jakieś wspólne obszary. Bardzo ważna na przykład jest taka kwestia, że w sprawach fundamentalnych dobrze jakby małżonkowie mieli podobnie, nie? Że to jest jakaś taka baza, na której rzeczywiście potem można budować. Żebyśmy lubili razem spędzać czas w jakiś konkretny sposób. Żebyśmy umieli ze sobą rozmawiać, także negocjować, bo też to, co jest taką pułapką, to jest myślenie, że małżeństwo to jest taki romantyczny układ, w którym w zasadzie rzeczy dzieją się same. Nie, to jest ważne, żebyśmy wiedzieli, że małżeństwo to też jest pole twardych negocjacji i naprawdę czasami dochodzi się do ustaleń w taki sposób, dobrze, ja pójdę z tobą na koncert do filharmonii, ale ty ze mną pójdziesz, nie wiem, pobiegać wieczorem, nie? I jakby tak się ze sobą umawiamy, czyli naprawdę są takie momenty, kiedy my po prostu Trochę na zasadzie takiego handlu, no musimy jak, jakąś, jakiś złoty środek wypracować. No, ważne jest, i o tym się zawsze mówi, taka, nie, nie, taki poziom bliskości podtrzymywany drobnymi gestami. Na przykład wykazano, że jeżeli jest, siedzi małżonek w pokoju i wchodzi drugi małżonek i ten siedzący w pokoju nie podniesie wzroku, nie nawiąże kontaktu, nie uśmiechnie się, to taka para w jakiejś tam perspektywie jest bardzo prawdopodobne, że się rozstanie. Czyli wiedząc o tym, warto jest naprawdę takie drobne gesty wykonywać. Więc dbałość o takie niewerbalne sygnały bliskości, życzliwości, sympatii, na przykład oksytocyna, która wzmaga tendencję do bycia w bliskim związku, wydziela się wtedy, kiedy przytulamy się nago. No to jest wtedy, kiedy matka karmi niemowlę, wydziela się u niej bardzo dużo oksytocyny. No to jest takie zalecenie dla małżonków, że na przykład warto spać w jednym łóżku, warto się przytulać, nie bójmy się tego powiedzieć, także nago. Nie? Więc to po prostu ma takie, wszystko ma swoje uzasadnienie, nic nie dzieje się przypadkowo. Bardzo ważne jest też, żeby sobie w którymś momencie odpuścić, zwłaszcza właśnie jak przychodzi ten moment takiego wieku średniego i jest takie parcie na zmianę, że po prostu ja muszę coś w życiu zmienić. Ważne jest, żeby wtedy mieć na uwadze, że my nie możemy, znaczy szansa, że zmienimy kogoś, jest raczej znikoma. Zmienić możemy siebie. I jeżeli będziemy naciskać na tego partnera i położymy główny akcent na to, że będziemy mu klarować, jak to on się ma zmienić, no to to jest najlepsza droga do tego, żeby gdzieś ta relacja umarła, no bo nikt tego nie lubi i, i nie chce po prostu być pod taką presją. No rozmawianie jako też, rozmawianie rozumiane jako poznawanie się nawzajem, czyli to też jest coś zbadanego, że na przykład małżonkowie, którzy dużo wiedzą o sobie nawzajem, co się dzieje u ciebie, ja mówię, co się dzieje u mnie, czym żyjesz, co cię w tej chwili jakoś tam pochłania. To są małżonkowie, które, których więź jest trwalsza. Nie? Czyli no to są takie proste rzeczy, które jakoś tam warto mieć na względzie.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i zapraszam też na kolejny odcinek.
Bardzo dziękuję.